Witam, witam. Dzisiaj Wam chcę pokazać, jak u mnie funkcjonuje sump. I jak wygląda ułożenie tych mediów. Bo też powiem szczerze, że dopiero po jakimś tam czasie dopiero dochodzę do tego, jak to wszystko powinno tutaj być ustawione. Znaczy, jak jest najbardziej optymalnie, to już mówię. Tutaj mamy rurkę przelewową. Od góry tam jest. To jest główny spust. To jest rewizja. I teraz tak, głównie cały czas wszystko chodzi na tym spuście, tym reguluje. Pierwsza komora to jest tutaj. I tak naprawdę ona jest praktycznie wolna. Jest tylko dosyć gruba gąbka tutaj, ale bardzo rzadka. Bardzo rzadka. Tutaj szyszki olchy są dodane, bo jak potrzebuję coś dać, to tu w tej komorze daję to. I teraz tak. I tutaj jest na dole około 3 cm przerwy. Całość przechodzi, czyli pierwsze te najgrubsze frakcje przechodzą tutaj pod spodem. Tutaj mamy następną komorę, ona jest tej szerokości, jest tej samej grubości gąbka, tylko że jest bardzo wysoka tutaj dotąd. Później mam bardzo gęstą gąbkę, taką chyba P40, P40. Później jest, znaczy to w sumie mogę zamienić to mogę P40 dać tu, ale ją dołożyłem po prostu teraz niedawno. I o co chodzi? I teraz tak, tutaj wcześniej miałem same te gęste gąbki i to powodowało, że bardzo szybko się to wszystko zapychało i no było co, to bardzo często trzeba było robić podmiany, płukać te gąbki. Więc postanowiłem zrobić tak, żeby tutaj była tak, ten przepływ był dużo szybszy, czyli rzadka gąbka i tutaj jest watolina cała. Jest watolina w takiej siatce, żeby to jest taka dosyć taka, co się wyciągnie bardzo, bo wychodzi z tego, więc jest to oryginalnie zapakowane też w taką dodatkową siatkę. To jest na całą długość komory tutaj. Ta watolina no jest bardzo ogólnie gęsta, ale już nie ma tych gąbek, co były wcześniej, które powodowały to, że właśnie bardzo szybko musiałem, bardzo często musiałem grzebać w tym sampie. No i druga sprawa później teraz tak, tu na dole jest bardzo gęsta gąbka i ona tak naprawdę uniemożliwia tutaj temu całemu cząsteczkom stałym, jakimś takim troszkę większym czy mniejszym, przechodzić tutaj do komory, gdzie już jest ceramika. Także tu jest na całej szerokości tej komory jest ceramika, jest gąbka, na której leży 10 kg ceramiki, bo ceramika wchodzi jeszcze na część komorową pompy, która została oddzielona gąbką, ale to jest gąbka tylko taka, to jest też ta rzadka gąbka, która po prostu, żeby tam jakieś czasami tutaj jakieś syfki większe może gdzieś skądś tutaj się posypały, nie, tak ją na razie dałem w sumie. Ona tutaj może być, lecz nie musi. I tutaj mamy napowietrzanie, grzałkę. Pod spodem jest grzała, napowietrzanie i pompa. I teraz tak, pompa chodzi na pierwszym kanale pompa chodzi. Ponieważ doszedłem do tego, że na początku puszczałem to wszystko na full i szczerze powiedziawszy nie przynosi to żadnych takich rezultatów, ok? Bo sam przepływ, taki duży przepływ tutaj przez ten sump jakby no, nie robi takiej roboty, bo po pierwsze bardzo szybko wtedy tutaj się zapychały te gąbki, było jeszcze częściej trzeba było wymieniać. No i tak naprawdę każda podmianka w sampie tutaj tych czyszczenie gąbek powoduje to, że no jednak gdzieś tam troszkę tego pyłu się wzniesie, no i część ląduje w akwarium, więc tego staramy się unikać, czyli robić jak najrzadziej, dotykać tutaj te media filtracyjne. W sumie powinno się raz na pół roku tak naprawdę, a robiłem to przynajmniej raz na 3 tygodnie, musiałem grzebać. Teraz przy tym ustawieniu tak naprawdę dopiero teraz widzę, że będę mógł to robić. No zobaczymy, ale już mi się wydaje, że przy tym to spokojnie raz na 6 miesięcy będę dotykał teraz tutaj tego czyszczenia gąbek. No i tak to zostawię. Jeszcze myślę o zeolicie. Zeolit chyba jeszcze tutaj dopakuję, ale to na razie to przyszłościowo. No i chodzi o to ogólnie, że tutaj przy tak dużej objętości mediów filtracyjnych nie potrzeba tutaj, mimo że to są paletki, nie potrzeba tutaj jakby tego bardzo szybkiego przepływu. Uważam, że Im wolniejszy przepływ, tym ta filtracja, szczególnie biologiczna, jest bardziej dokładna. Natomiast cały syf, co ma się wyciągnąć, to się wyciągnie. I tak się przelewa dosyć sporo tej wody. Więc na razie u mnie pompa chodzi na pierwszym biegu, że tak powiem, ma 10. Chodzi pierwszym, czasami drugim, tak. Ale myślę, że na razie tak zostawię i gdzieś tam po pół roku dokładnie jeszcze potwierdzę, czy te moje założenia się sprawdzą, czy też nie. Tutaj mam jeszcze puszczony to jest zasilający osmoza. No, to 20% osmozy też leję tutaj przy podmiankach. To jest do podlania, do podmianki, znaczy do podmiany wody tutaj jest z centralnego, idzie przez prefiltry. Dwa, węgiel i taki sznurowy filtr. No a tutaj mam z tej strony, już pokażę. O, z tej strony mam upust z akwarium. To jest główny z akwarium, idzie od razu do kanalizacji spływa. Tutaj jest rurka, gdyby nie było prądu. Gdyby nie było prądu, to jeżeli by tutaj nagle przybyło tej wody z akwarium, to jest awaryjny spust też do kanalizacji. Teraz go przyciąłem na taką odpowiednią długość, bo już parę razy było, że nie mieliśmy prądu i woda poszła do góry i to się fajnie tutaj, ten nadmiar wody spływa do kanalizacji. Także to mi się fajnie sprawdza. Zabezpieczenie dodatkowe. No i tak to wygląda. To jest od pompy. Także dzięki za uwagę. Jakby ktoś miał pytania, to zapraszam w komentarzach. Łapka w górę, subskrypcja i do zobaczyska w następnym filmie. Hej!